Pierwsza Księga Samuela, rozdział 10, wiersz 26 i 27. Saul również wrócił do domu, do Gibei. Poszli z nim jednak także dzielni wojownicy, których serca poruszył Bóg. Niegodziwi zaś ludzie mówili, jak on może nas wybawić. I wzgardzili nim. Nie przynieśli mu nic w darze, lecz on zbył to milczeniem. Kiedy Saul był namaszczony na króla, to było wielkie wydarzenie w Izraelu. I oczekuje się w takiej sytuacji, że wszyscy to zaakceptują, wszyscy uznają tą decyzję i wszyscy staną po jego stronie, po stronie Saula jako króla. I oczywiście byli tacy ludzie, którzy byli poruszeni przez Boga, tak jak tutaj jest napisane, ich serca Bóg poruszył jako dzielnych wojowników, aby stanęli po stronie Saula, ale byli również ludzie niegodziwi. Ludzie, którzy zaczęli kpić z Saula, zaczęli podważać jego autorytet. Pytali się, czy on w ogóle może nas wybawić, czy on będzie zdolny, żeby przewodzić nami. Wzgardzili nim. Nie przynieśli mu nic w prezencie z tej okazji, że został powołany na króla. To pokazuje nam, kochani, taką rzeczywistość naszą, że nie wszyscy wokół nas będą nam życzliwi. Będą tacy, których możemy nawet tak duchowo to określić, Bóg poruszył serca, żeby byli po naszej stronie, żeby nam pomagali, wspierali, współpracowali z nami, ale będą też tacy, którzy będą przeciwko nam. Będą się może z nas wyśmiewać, będą nas oczerniać, będą nas krytykować bezpodstawnie. Nie uznają Bożej woli dla naszego życia, dla naszego powołania. Może tak być. Postawa Saula jest dla mnie wielkim przykładem, bo on, widząc tą sytuację, widząc i słysząc tych ludzi, którzy tak się wypowiadają na jego temat, zbył to milczeniem. To jest mądrość, to jest odwaga, to jest silna osobowość, jaką możemy zaprezentować w ten właśnie sposób, że nie damy się sprowokować w różnych sytuacjach, w różne rozmowy nie damy się wciągnąć, po prostu przemilczymy to. To jest mądrość, to jest odwaga, kiedy potrafimy zachować taki zdrowy dystans, kiedy potrafimy mieć taką obojętność, zdrową obojętność co do pewnych zachowań, co do tego, co widzimy, co słyszymy u ludzi, którzy są niejednokrotnie nie w porządku względem nas, ale umiemy to zbyć milczeniem, bo nasza siła jest w Bogu.
Jeżeli znamy swoje powołanie, jeżeli znamy Bożą wolę dla naszego życia, to co z tego, że inni tego nie uznają? Niech nie uznawają. Mogą sobie mówić, co chce. Jest wolność głosu i wolność myślenia. No, każdy to, co myśli, to też mówi, ale co nas to obchodzi? Mieć taką postawę, jaką miał właśnie Saul. Możemy zaoszczędzić sobie wielu kłopotów, możemy zaoszczędzić wielu sytuacji, które są stresujące, wielu dyskusji, w których emocje często biorą górę. Lepiej zbyć to milczeniem. Potem czytamy też w 11 rozdziale, że kiedy wojsko zwróciło się do Samuela z takim słowem, z taką myślą, kto powątpiewał, że Saul ma nad nami królować? Wszakże tych ludzi rozprawimy się z nimi. Wskażcie tych ludzi, rozprawimy się z nimi. Lecz Saul powiedział, nikt nie umrze w takim dniu jak ten. Dziś Pan sprawił Izraelowi wybawienie. To była pierwsza zwycięska walka, jaką Saul przeprowadził. Okazało się, że mógł zwyciężyć, że mógł wybawić. Wtedy wojsko, to życzliwe wojsko Saula, chcieli się rozprawić z tymi, którzy odrzucili Saula. Ale znów Saul tą właściwą postawę zajął. Nikt nie umrze, nie będzie żadnej zemsty. Dzisiaj Pan sprawił nam wybawienie, możemy się radować. Niech przykład Saula, akurat ten pozytywny przykład Saula będzie dla nas inspiracją, abyśmy potrafili milczeć, abyśmy nie szukali zemsty, ale abyśmy wszystko oddawali w Boże ręce. Bo skoro jesteśmy przez Niego wezwani, powołani do różnych dobrych rzeczy, jakie każdy z nas ma spełnić w swoim życiu, codziennym życiu, to tego możemy się uchwycić, tego jaka jest Boża wola i możemy się radować i tym dniem, który dzisiaj Pan nam daje. Bo Pan nam daje wybawienie, Pan nas prowadzi do zwycięstwa, Pan nam daje pokój, radość i siłę, daje nam mądrość. Po to, abyśmy ten pokój mogli zachować i w tej Bożej mądrości żyć, postępować i po prostu, gdy trzeba, milczeć. Dopomóż nam w tym, Panie. Daj nam taką silną wolę i taką mądrość i taką mocną osobowość ugruntowaną w Tobie, abyśmy nie reagowali na złe zachowania ludzi, na złe wypowiedzi, na kłamstwa, na oszczerstwa, abyśmy po prostu to zbyli milczeniem. Amen.